Mózg nie jest co prawda mięśniem, ale ma przynajmniej jedną wspólną cechę. Jeśli chcesz, żeby twój mięsień był sprawny, no to musisz go trenować. Podobnie jest z twoim mózgiem. Jeśli go nie używasz, to nie oczekuj, że będzie działał sprawnie. Koncentracja i pamięć to po prostu umiejętności. Owszem, jedni rodzą się z większą łatwością osiągania koncentracji i zapamiętywania, a inni z gorszą. Ale tak samo jak szczupły jak patyk chłopak może zbudować potężną masę mięśniową, tak samo osoba ze słabą wrodzoną koncentracją może wytrenować tę umiejętność do mistrzowskich poziomów. Okej, ale skoro to takie proste, to dlaczego mamy tyle osób z ADHD, które za każdym razem zapominają telefonu i kluczy wychodząc z domu? Z tego samego powodu, z którego mamy masę za chudych albo zbyt otyłych ludzi. Te osoby po prostu nie ćwiczą. Dlaczego nie ćwiczą? No cóż, odbyłem setki konsultacji z osobami z ADHD i 99% z tych osób nie wie, jak ćwiczyć swój mózg. I dlatego dziś pokażę Ci 3 ćwiczenia, dzięki którym w kilka minut dziennie będziesz mógł wytrenować potężny, skoncentrowany mózg. Przełoży się to również na Twoją pamięć roboczą, koncentrację, ale również inne umiejętności kognitywne, takie jak szybkość analizy czy podejmowanie decyzji, a nawet koordynacja ruchowa. Ja nazywam się Paweł Cywka, jestem trenerem mózgu, dietetykiem klinicznym i specjalistą od suplementacji. Pomagam ludziom trenować swój mózg i radzić sobie z objawami ADHD naturalnie. A oto 3 ćwiczenia, które możesz wykonywać codziennie przez kilka minut, aby poprawić działanie swojego mózgu. Na koniec filmu powiem Ci również, jak możesz połączyć te ćwiczenia, żeby stworzyć sobie taki prosty, skuteczny plan treningowy dla Twojego mózgu. Pierwszym ćwiczeniem jest tak zwany test Stroopa. Nie chodzi tutaj o Stroopa, którego możesz sobie zrobić na kolanie, jak się wywrócisz, to jest nazwa od nazwiska wynalazcy tego testu. I polega on na tym, że musisz głośno mówić kolor wyrazu, który zobaczysz na ekranie. Szkopuł w tym, że będziesz widzieć nazwy kolorów i na przykład słowo czerwony będzie napisane na ekranie zieloną czcionką i twoim zadaniem jest powiedzieć zielony. Zobaczysz, że to nie jest wcale takie proste, jak się wydaje i twój mózg będzie miał z tym niezły ubaw. A teraz zaczynajmy.
Założę się, że jeśli pierwszy raz to robiłeś, to na początku miałeś w głowie niezły bałagan i dobrze, bo to oznacza, że twój mózg musiał się wysilić. To ćwiczenie pozwala poprawić współpracę pomiędzy półkulami mózgu, czyli tak zwaną integrację międzypółkulową. To zwiększa koncentrację, pamięć, ale również poprawia takie funkcje wykonawcze jak szybkość myślenia, podejmowanie decyzji czy rozwiązywanie problemów. Teraz czas na drugie ćwiczenie. Drugie ćwiczenie jest bardzo proste i polega na robieniu rzeczy z zamkniętymi oczami. Tylko nie wpadnij na pomysł, żeby wykonywać to ćwiczenie chodząc na przykład po górach albo po ulicy. Myślę, że nie najrozsądniej też będzie ćwiczyć krojenie ostrym nożem w momencie, kiedy masz zamknięte oczy. Myślę, że na początek warto zacząć od podstaw. Weź sobie kartkę, długopis, spróbuj napisać swoje imię z zamkniętymi oczami, następnie narysować prostą linię, okrąg, kwadrat, jakieś podstawowe takie rzeczy, a później co tylko Ci przyjdzie do głowy. Możesz też spróbować napisać coś na klawiaturze z zamkniętymi oczami albo na telefonie. Możesz spróbować też na przykład rozpoznawać przedmioty dotykiem, mając zamknięte oczy. Poproś jakiegoś pomocnika, żeby wrzucił kilka przedmiotów do pudełka, no i spróbuj z zamkniętymi oczami odgadnąć po prostu, co to są za przedmioty. Możesz modyfikować sobie to ćwiczenie, wymyślać różne czynności, które będziesz wykonywać z zamkniętymi oczami. Na zaawansowanym poziomie możesz na przykład spróbować żonglowania, nie wiem, odbijania piłki albo cokolwiek Ci przyjdzie do głowy. Ćwicząc w ten sposób poprawiasz neuroplastyczność swojego mózgu, czyli tworzenie się nowych połączeń neuronalnych. Poprawiasz również koncentrację, koordynację oraz kreatywność. Trzecie ćwiczenie jest nieco podobne do drugiego i również polega na robieniu różnych rzeczy, ale w tym przypadku z otwartymi oczami. To, co tutaj jest wyzwaniem w tym ćwiczeniu, to to, że czynności będziesz wykonywać słabszą ręką, więc jeśli jesteś praworęczny, no to lewą ręką, jeśli leworęczny, no to prawą ręką. I tutaj tak naprawdę również możesz puścić wodze fantazji od takich podstawowych rzeczy jak pisanie lewą ręką, poprzez mycie zębów, czesanie się, czy robienie innych rzeczy, które na co dzień wykonujesz swoją naturalnie sprawniejszą ręką. I to jest super ćwiczenie skupienia i uważności, które poprawia również neuroplastyczność i przy okazji rozładowuje napięcie i stres. Poprawia też pamięć i sprzyja rozwojowi kreatywności.
No i teraz tak, jak połączyć te ćwiczenia, jak ćwiczyć, żeby mieć efekty? Wykonuj codziennie po 2 minuty każdego z tych ćwiczeń i tyle. Możesz je wykonywać jedno po drugim, łącząc je sobie w taki 6-minutowy trening, albo też ćwiczyć osobno. Ja na przykład nie łączę tych ćwiczeń i ćwiczenia lewej ręki oraz wykonywania czynności zamkniętymi oczami ćwiczę sobie przy okazji. Na przykład leworęczność ćwiczę sobie podczas mycia zębów. Spróbuj, zobaczysz, że to wcale nie jest takie proste, jak się wydaje. No i po miesiącu takich ćwiczeń możesz sobie wydłużyć na przykład ten czas do 4 minut każdego ćwiczenia, albo poszukać innych ćwiczeń, albo możesz też sobie bardziej komplikować te ćwiczenia, robiąc coraz bardziej zaawansowane rzeczy, na przykład lewą ręką albo z zamkniętymi oczami. Jeżeli interesują Cię takie treści, to zapraszam Cię na mój webinar, na którym dowiesz się, jak kompleksowo zadbać o swój mózg, koncentrację i pamięć. Link do tego bezpłatnego webinaru masz w opisie filmu. A jeśli chcesz więcej takich filmów z ćwiczeniami mózgu, no to napisz komentarz. Możesz też spróbować napisać swoje imię z zamkniętymi oczami i umieścić w komentarzu. Zobaczymy, co Ci wyjdzie. A ode mnie na dziś to tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć.